W niedzielnych spotkaniach z psalmami przez cały Wielki Post rozważaliśmy psalmy Wielkiego Hallelu. Wyjaśniałem o tym w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, czym są te pieśni, kiedy są śpiewane. Przypomnę tylko, że to śpiewane było w czasie święta Paschy, a więc co roku w święto Pesach śpiewano psalmy Hallelu. Psalm sto osiemnasty jest ostatnim z tych psalmów Hallelu, a więc wykonywanym w czasie święta Paschy. Może powinniśmy rozważać ten psalm w niedzielę Zmartwychwstania. Zresztą zobaczcie, psalm sto osiemnasty śpiewamy uroczyście przez całą niedzielę Zmartwychwstania. Śpiewamy go też w Wigilii Paschalnej z radosnym Alleluja, po raz pierwszy wykonywanym właśnie po tym długim okresie Wielkiego Postu. Ja proponuję go na dzisiaj, a dlaczego? No to wyjaśnimy pewnie w trakcie lektury. Zapraszam do otwarcia z Pisma Świętego, do tego, by brać do ręki ołówki, swoje notesy i próbować w tym psalmie też szukać inspiracji do swojej osobistej modlitwy. Psalm zaczyna się i kończy tym samym słowem, tymi samymi wersetami. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki, bo Jego miłość jest, jest wieczna. Ten psalm może ma taką chaotyczną budowę, nie ma takiej jednolitej konstrukcji, jakby może jest jakąś kompilacją, czy jakimś zbiorem różnych fragmentów, czy tekstów dziękczynienia, ale jest to psalm niesamowitej wdzięczności wobec Boga. Widać w nim wielką nadzieję, wielką radość. Ten psalm pewnie powinno się wykonywać z jakimiś dzwonkami, cymbałkami, z jakąś taką radością w sercu, bo jest to psalm uwielbienia na cześć Boga. Przecież każda niedziela w ciągu roku jest niedzielą, w której przypominamy sobie tę prawdę, że Chrystus zwyciężył śmierć, pokonał śmierć, pokonał grzech, ciemność, cierpienie, smutek, nienawiść. Zwyciężył to swoją, swoją mocą miłości. Dziękujcie Panu i, i niech wszyscy dziękują. Niech dom Izraela, niech dom Aarona, niech wszyscy bojący się Pana, więc wszystkie grupy są tu wymienione, mają mówić: Jego łaska na wieki, Jego miłość jest wieczna, Jego miłość jest wierna. Nawet jeśli nam się wydaje, że czasem jesteśmy daleko od tej miłości, ona jest wierna. Bóg jest wierny w swojej miłości. Bóg nie może się zaprzeć samego siebie. On sam jest miłością, więc jest miłością na zawsze.
Nawet jeśli w ucisku wzywałem Pana, to On mnie wysłuchał. On mnie wyprowadził na wolność. To jest doświadczenie człowieka, który prawdziwie przeżył Wielki Post, że Pan mnie wyprowadza na wolność w każdej spowiedzi, w każdej Eucharystii, w każdym moim powstawaniu z upadku. To mogę śpiewać jako to, że Pan mnie wyprowadził, uwolnił. On mnie wyprowadził z więzienia, z domu niewoli, z Egiptu. On mnie ocalił. On jest ze mną. Nie lękam się, cóż może mi zrobić człowiek? Jak mogę się bać człowieka, nawet potężnego człowieka z bombami i bronią? Nie mogę się go bać. Jeśli Pan jest ze mną, to przecież mam wszystko. Mam wszystko. Czy jest w nas taka pewność? Także w kontekście tego Wielkiego Postu, który nam zupełnie wygląda inaczej, gdy zaglądamy do telewizji czy otwieramy gazetę. Pan jest ze mną. Pan jest po mojej stronie. Moja moc pomiędzy wszystkimi. Mogę patrzeć z góry na moich nieprzyjaciół. Ja ich zwyciężam. Moich nawet największych nieprzyjaciół zwyciężę, bo, bo Pan jest ze mną, więc ja jestem ponad nimi. Oni nie są dla mnie zagrożeniem, jeśli mam na pierwszym miejscu Pana. Dlaczego? Bo lepiej się uciec do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. I potem powtórzenie. Lepiej się uciec do Pana, niż pokładać ufność w drugim człowieku, jakichś jego mocach, deklaracjach, uniach, sojuszach. Pan jest jedynym, z którym warto się układać, to znaczy, z którym warto wejść w dialog. Lepiej się uciec do Pana. Warto sobie te, psa, te słowa podkreślić, jeszcze do nich wrócę na końcu, ale to jest prawda, która nam przyświecać powinna przez całe nasze życie. Mogą mnie otoczyć wszystkie narody, ale starłem je wszystkie w proch. Otoczyły mnie, tak, o tak, otoczyły mnie, ale starłem je w proch w imię Pana. Były jak pszczoły, paliły jak ogień, ale starłem je w proch w imię Pana. Pokonałem wszystkich moich wrogów, popchnięto mnie, popchnięto, bym upadł, ale Pan mi pomógł. Pan jest moją pieśnią, moją mocą. On jest moim zbawieniem, On jest moim Mesjaszem, On jest moim Zbawicielem. On jest tym, który mi przywraca godność, wolność, życie, światło, nadzieję. Zobaczcie, ile w tym psalmie jest, jest radości, takiej potęgi z chwały Pana Boga. Okrzyki radości, zbawienia w namiotach ludzi sprawiedliwych. Dlatego, że prawica Pana moc pokazała. Prawica Pana wysoko wzniesiona. Prawica Pana moc okazuje. Prawica, ręka. Ta prawa ręka, którą się walczy, którą się trzyma miecz, którą się niszczy, którą się bije. Prawica Pana.
Jego potężna jest Jego prawica. To znaczy On ma siłę, On ma moc. Pan jest tym, który, który przywraca mi nadzieję. Nie umrę, nie umrę, ale będę żyć i będę głosił dzieła Pana. Bo to jest, to jest to konsekwencja tej obecności Boga. Nie umrę. Wróg chce mnie zabić. Mój grzech chce mnie zdołować. Chce mnie wpędzić w ciemność, ale ja nie umrę. Nie pokona mnie, dlatego że jestem przy Panu. Otwórzcie bramy sprawiedliwości, bo wejdę w nie i złożę dzięki Panu. Przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Ci, Panie, bo mnie wysłuchujesz, bo, bo Ty się stajesz moim zbawieniem. I tutaj psalm, werset, który jest szczególnie ważny w czasie pewnie święta Paschy, będziemy go też słyszeć wiele razy. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. I to się stało przez Pana i jest cudem w naszych oczach. To pewnie jest jakieś starożytne przysłowie, że ten kamień odrzucony stał się fundamentem. Może tak było, że no, bierzemy jakąś konstrukcję i budowniczy odrzucają jakiś kamień. Może jest nieforemny, może w jakiś sposób widzą, że jest niewłaściwy, zostaje odrzucony. Ale potem przychodzą inni i widzą, że ten kamień się świetnie nadaje nie tylko na to, żeby być jakimś elementem muru, ale żeby być kamieniem węgielnym, to znaczy, żeby od niego zaczęła się cała budowla. To jest oczywiście w tradycji chrześcijańskiej zapowiedź Chrystusa, który sam odrzucony stanie się fundamentem dla wspólnoty Kościoła. Ale także to jest pewnie słowo nadziei dla nas. Nas też może, mogą odrzucać. My też sami siebie możemy odrzucać, stwierdzić, że no nie, no ze mnie to żadnej ściany nie będzie. Ale z mocą Pana stało się to przez Pana i jest cudem, że to, co się nie nadawało, tak naprawdę staje się fundamentem, że na nas też można budować, na naszej wierze, na naszej modlitwie, na naszym głoszeniu Chrystusa można budować, że to też jesteśmy, nie z naszą mocą, nie, nie, to stało się przez Pana i jest cudem w naszych oczach, stało się dzięki Bogu. Sami byśmy tego nigdy nie osiągnęli, bo to jest dzień, który Pan uczynił. To jest dzień. Możemy się radować i możemy się weselić. O Panie, zbaw! Anna Adonai Hoshiana. O Panie, daj pomyślność. Dlatego chciałem ten psalm dzisiaj omówić, bo ten werset dwudziesty piąty. O Panie, zbaw! Anna Adonai Hoshiana. Hoshiana, Hosanna. To stąd wzięło się nasze Hosanna, które dzisiaj, trzymając gałązki palmowe, powtarzamy w różnych momentach liturgii. Hosanna to znaczy Panie, zbaw, ocal, daj pomyślność. To słowa, które pochodzą właśnie z tego psalmu.
Błogosławiony, który przybywa w imię Pana, to jest też to, co będziemy śpiewali, w, w, to też śpiewamy w każdej pieśni Święty, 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 ale to słowa, które szczególnie w Niedzielę Palmową powtarzamy. Ściągnijcie szeregi z gałęziami w rękach aż do rogów ołtarza. To prawdopodobnie jakaś procesja, która z gałązkami oliwnymi wędrowała w kierunku Jerozolimy, w kierunku Wzgórza Świątynnego i wreszcie w kierunku ołtarza, no, którą jakoś naśladuje czy powtarza procesja z gałązkami palmowymi na cześć przychodzącego Mesjasza. Ty jesteś moim Bogiem, Tobie chcę dziękować. Boże mój, Ciebie będę wywyższał, Ciebie będę uwielbiał. I powtórzenie ostat- od pierwszego wersetu w ostatnim. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo na wieki trwa Jego łaska. Piękny psalm, który nas wprowadza w tajemnicę Wielkiego Tygodnia, dlatego bardzo chciałem ten psalm dzisiaj z wami przeczytać, zaprosić was do modlitwy tym psalmem już dzisiaj, żeby on nas prowadził, żeby Pan przez to słowo dzisiejsze, przez ten psalm sto osiemnasty prowadził nas przez Wielki Tydzień. Przed nami kolejne dni Wielkiego Tygodnia, bardzo ważne, trudne, ale piękne dni. I na początku ten psalm słyszymy, który w liturgii będziemy śpiewali, chwaląc zmartwychwstanie, chwaląc zmartwychwstałego Chrystusa. Nie ma co udawać, że, że On nie zmartwychwstał. To nie jest tak, że to błąd dzisiaj ten psalm zaśpiewać. Chrystus raz na zawsze pokonał śmierć, zmartwychwstał i zmartwychwstaje w nas każdego dnia. I ta prawda ma nam dać światło i radość na całe nasze życie, na nasze różne doświadczenia, które przeżywamy. I mówię ten psalm, pewnie słyszycie, z uśmiechem na ustach, bo to wypływa z głębi serca. To znaczy ten psalm wyraża prawdę o Bogu, który jest najpotężniejszy, o Bogu, który jest mocą, który jest potęgą dla każdego z nas. Nie ma takiego wroga. To nie jest tak, że na świecie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jest walka ciągła dobra ze złem. Nie, nie, nie. To jakieś chińskie znaczki też pokazują. Chrystus zwycięża i Bóg jest zawsze potężniejszy od największych wrogów. Tej bieli w chrześcijaństwie jest zawsze więcej niż czerni. To nie jest walka odwieczna dobra ze złem. Bóg nie jest przeciwni-, szatan nie jest przeciwnikiem Boga. To nie jest pół na pół, to nie jest odwieczna walka. Szatan jest pokonany przez Boga. Bóg jest zawsze większy od grzechu, od ciemności, od wroga, wszelkiego wroga. Warto o tym zawsze pamiętać. I na końcu chciałbym wrócić do tego, co mówiłem na początku czy w środku. W całym Piśmie Świętym jest tysiąc sto osiemdziesiąt osiem rozdziałów.
Ktoś to policzył, no jakaś symbolika, ale, ale ciekawa myśl, to znaczy intuicja tych liczących. Oczywiście numery rozdziałów, wersetów pojawiły się później, ale warto to pamiętać. Jest tysiąc sto osiemdziesiąt osiem rozdziałów. I centralnie w środku Biblii, rozdziałem środkowym, tyle samo rozdziałów do początku i do końca, jest właśnie rozdział sto osiemnasty Księgi Psalmów. Więc dzisiaj znajdujemy się w samym sercu Pisma Świętego. Ktoś też policzył, ile jest wersetów w Biblii. Jest ich trzydzieści jeden tysięcy sto dwa. I wersetem centralnie w środku Biblii jest werset ósmy rozdziału sto osiemnastego. Więc tyle samo, jeden jeden osiem osiem, tyle rozdziałów i, i ten werset środkowy to Psalm sto osiemnasty, werset ósmy. Czyli zobaczcie, w samym środku Biblii Słowo nam mówi, lepiej się uciec do Boga, niż pokładać ufność w człowieku. I to jest, wiadomo, to nie żadna tajemnica, to nie żadne jakieś y, ukryte liczby. Nie, to może przypadek, ale to niezwykle piękne, że z samego serca Biblii, z samego jej środka, dosłownie z jej środka, wypływa do nas to słowo. Lepiej zaufać Bogu niż człowiekowi. Lepiej zaufaj Bogu niż sobie samemu. Człowiek jest zawodny. My też. Swojej miłości do Boga nie możemy być pewni. Ale Jego miłości do nas tak. Dlatego naprawdę warto Mu zaufać. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.